Najbardziej na Betclic lubię, jak wchodzę i czeka mnie taki widok. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, i to, co przed chwilą widzieliście, no to nasz wygrany kupon z Instagrama, także jeśli jeszcze mnie tam nie śledzicie, to zapraszam bardzo serdecznie, Kinetyk, ty. E, macie oczywiście link w opisie, a dzisiaj przechodzimy już z powrotem do naszej progresji. Po tych właśnie kuponach instagramowych, po tych kuponach związanych z małą zabawą, jeżeli chodzi o taką taśmę na Ligę Europy, e, wracamy wreszcie do naszej głównej serii, czyli oczywiście do serii, w której robimy progresję, a tabelę tej progresji widzicie na waszych ekranach. Oczywiście ostatnio się trochę zabawiłem, dałem trzysta złotych po wyższym kursie, nie czterysta. Niestety nie siadło, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie znacznie lepiej. Zanim dzisiejsze typy, to krótkie ogłoszenia. Pierwszy z nich oczywiście nasz mecz specjalny. Dzisiaj jest to spotkanie między Liverpoolem a Evertonem, czyli takie swoiste derby. Zapraszam serdecznie do typowania wyników w komentarzach. Napiszcie wynik spotkania, minutę strzelenia pierwszej bramki oraz wasz nick na Betclic. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik spotkania oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszej bramki, zgarnia pięćdziesiąt złotych do ładowania od Betclic całkowicie za darmo. Także zachęcam do tego, żeby typować w komentarzach ten mecz, a jeżeli jeszcze nie możesz wziąć udziału w naszej wspólnej zabawie, bo takiego konta na Betclic nie masz, to załóż je z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Z kodem B T V I P pięćdziesiąt zyskujesz pierwszy bezpieczny zakład do pięćdziesięciu złotych, co oznacza, że jeżeli trafisz, no to oczywiście wygrana ląduje na twoim koncie, a jeżeli nie, to pieniążki są tobie zwracane. Ostatnia sprawa, przypominam o naszej grupie Typermania na Facebooku, z, wchodzicie z linku w opisie, no i tam będzie również przypięty post. Każda osoba, która pod tym postem poda swój nick na Betclic, zgarnia jeszcze pięć złotych darmowo, także zapraszam gorąco, wbijajcie na grupę i zgarniajcie darmowy hajsik, a my przechodzimy do dzisiejszych typów. W dniu dzisiejszym wiele ciekawych spotkań, także miałem z czego wybierać i jeśli chodzi o pierwszy mecz, to lecimy do hiszpańskiej La Ligi, gdzie mamy spotkanie lidera tabeli, czyli Atletico Madryt, co za chwilkę zobaczymy, z Levante, które obecnie zajmuje miejsce jedenaste. Ten mecz jest mega ciekawy przez to, że te drużyny grały już dosłownie niedawno między sobą, ponieważ musiały odrobić po prostu kolejkę, która była zaległa, jeżeli dobrze pamiętam, była to chyba kolejka numer dwa. Tam Levante jako gospodarz wyciągnęło remis jeden do jednego i mówię, że wyciągnęło ten remis, no bo Atletico Madryt znacznie, ale to znacznie przeważało, jeżeli chodzi o sytuacje bramkowe, jeżeli chodzi o strzały, także jestem przekonany, że w tym meczu będzie tak samo. To znaczy będzie tak samo pod tym względem, że to Atletico Madryt będzie nadawało rytm spotkania, będzie starało się zdobywać kolejne punkty w ligowej tabeli i coraz bardziej przybliżać się do Mistrzostwa Hiszpanii, które na ten moment, no nie chcę powiedzieć, że jest zagwarantowane, ale jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobne, że właśnie zawodnicy z Madrytu takie wyróżnienie zgarnio, zgarną. Tutaj, moi drodzy, kurs na Atletico jeden pięćdziesiąt osiem i postawię sobie czystą jedyneczkę. Myślałem nawet, czy troszeczkę inaczej nie złożyć tego kuponu, który dzisiaj zobaczycie, bo on się będzie składał z trzech zdarzeń. Myślałem, czy nie zrobić go z dwóch zdarzeń i wtedy postawić w tym meczu zwycięstwo Atletico do zera, ale postanowiłem, że z racji, że mamy tak dużo ciekawych spotkań, to chciałem po prostu omówić trochę więcej meczów. Natomiast jeżeli chcielibyście jakoś podbić kurs na waszych kuponach, albo nie bylibyście pewni co do może innego mojego typu, który dzisiaj wam przez, przedstawię, to pamiętajcie, że fajną opcją, fajnym zamiennikiem jest właśnie postawienie tutaj na zwycięstwo Atletico Madryt do zera, chociaż no zawsze wiecie, zawsze takie zwycięstwo jako czysta jedyneczka jest teoretycznie bardziej prawdopodobne. Jeżeli chodzi o kolejne spotkania, lecimy do niemieckiej Bundesligi i tutaj zaczynamy od spotkania Borussii Mönchengladbach z Mainz. Mainz jest drużyną, która lubi naprawdę gdzieś tam pokrzyżować szyki, jeżeli chodzi o kupony, to znaczy chociażby bardzo zaskakujące zwycięstwo nad R B Lipsk, który zresztą chyba ja też miałem kiedyś na kuponie. Ogólnie Mainz czasami no, zdarzy im się jakiś taki przebłysk geniuszu i wygrają spotkanie, którego wygrać nie powinni by. Natomiast tutaj są na wyjeździe Borussia Mönchengladbach w może nie jakiejś fenomenalnej formie, ale trzeba pamiętać, że to jest po prostu drużyna lepsza, drużyna, która stwarza sobie przede wszystkim okazje bramkowe, bo jeżeli jakaś drużyna jest w słabej formie i nie stwarza tych sytuacji i na przykład remisuje, tak jak Borussia czasami, nie wiem, jeden do jednego, ale po stworzeniu trzech sytuacji w meczu, no to można się bać stawiać takie spotkania. Ale jeżeli chodzi o e, właśnie zawodników z Gladbach, oni tutaj zdecydowanie tworzą sobie te sytuacje bramkowe, czasami brakuje trochę szczęścia, czasami oczywiście trochę umiejętności, ale w tym spotkaniu raczej tych umiejętności zabraknąć nie powinno. Kurs jeden siedemdziesiąt trzy, no właśnie ze względu na to, że Borussia musi po prostu wrócić do takiego rytmu wygrywania spotkań, na razie go jeszcze nie ma, ale jestem przekonany, że prędzej czy później zawodnicy Borussii Mönchengladbach do tego rytmu wrócą. Także stawiamy sobie tutaj czystą jedyneczkę i przechodzimy jeszcze do najciekawszego moim zdaniem spotkania, które jeżeli mi się uda czasowo wyrobić, to sobie obejrzę, czyli do spotkania Eintrachtu Frankfurt z Bayernem Monachium. Tutaj kurs na Bayern jeden siedemdziesiąt osiem. Powiem szczerze, że ja trochę się o to spotkanie boję jako fan Bayernu, bo uważam Eintracht za bardzo, ale to bardzo silną drużynę. Ostatnio zresztą z bardzo dobrym napadem serbskim, Jović oraz, oraz Kostić to są zawodnicy, którzy na pewno na, napędzają zawodników z Frankfurtu, dlatego tutaj wcale nie będę stawiał na Bayern, bo oczywiście chciałbym, żeby wygrali, ale, ale nie jestem tego pewien. Coś, czego jestem pewien, to to, że Bawarczycy w obronie się ostatnio nie popisują, a tak jak już powiedziałem, Eintracht, jeżeli chodzi o napad, jest fenomenalny, więc coś, co ja tutaj postawię, to po prostu takie trochę podbicie kursu, który obecnie wynosi dwa siedemdziesiąt trzy. Podbijemy go sobie e, zakładem o to, że oba zespoły strzelą gola. E, no, moim zdaniem jest to bardzo prawdopodobne. Tak jak już powiedziałem, słaba obrona Bayernu w połączeniu z bardzo mocną ofensywą Eintrachtu powinna dać Eintrachtowi jakąś bramkę, a jestem przekonany, że Bayern ze swoją siłą ofensywną coś tutaj ustrzeli. Trzymamy oczywiście kciuki za to, że strzelcem będzie Robert Lewandowski, bo trzymamy kciuki za to, że przebije on rekord Gerda Müllera, że generalnie będzie on tworzył swoje rekordy, że nie będziemy mówić już o rekordach Müllera czy kogokolwiek innego, tylko będziemy mówić o rekordach Roberta Lewandowskiego, czego sobie i wam życzę. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. A, bo czekajcie, bo zanim wam podziękuję, to jeszcze oczywiście postawię ten kupon. E, <laughs> już cię rozpędziłem, słuchajcie, już wam chciałem życzyć e, miłej soboty, miłych meczów, no ale to trzeba jeszcze wam pokazać, że ten kupon Jest postawiony za pięćset pięćdziesiąt złotych, ponieważ ostatnio się trochę wyłamałem z tej progresji, jeżeli chodzi o stawki, ale dzisiaj oczywiście wracamy, więc dwa ostatnie, dwie ostatnie sumy stawiane łącznie dają pięćset pięćdziesiąt złotych, do wyjęcia prawie tysiąc osiemset złotych, także stawiamy ten zakład i teraz mogę Wam już, moi drodzy, bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Przypominam o naszym meczu specjalnym, przypominam o grupie Typermania, przypominam o swoim Instagramie, przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz przypominam o subskrypcji, więc o wszystkim, o czym typowy youtuber powinien Wam przypomnieć, Wam przypomniałem, ale to w jednym takim odcinku raz na jakiś czas mogę, mogę sobie na to pozwolić. Także zapraszam gorąco do zostawiania tych łapek, do zostawiania subskrypcji, bo niecodziennie zdarza się zakład, w którym do wyjęcia tysiąc osiemset złotych. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się, na razie!